Halo, halo, cześć, witajcie! Dzisiaj będziemy grali rundę solo. Ogólnie no to za chwilę nas powinno wczytać i... Okej, no to już yy, za kilka sekund powinno nas wczytać. O, nie zasubskryb- jak nie zasubskrybowaliście mojego kanału i nie daliście łapeczki w górę, no to szybko to zróbcie. Dobra, już nas wczytało. Okej, skolapsujmy sobie to. No dobra. Już skolapsowane. Aha, tam nikogo nie było. No dobra, no to polećmy może na... No nie wiem w sumie. Dobra. Zaznaczę, jak już będę leciał. No to tam polecimy. Dobra, to lecimy. Za chwilę będziemy, więc fajnie. Pompa by się przydała na początek. Albo M K, ale chyba bardziej M K. To jest pistolet? O, pompa, idealnie. Jeszcze tylko M K. O, jakiś bambiczek tam leciał sobie. O, już nie lecisz, jak mi przykro. Przykro mi, że zginiesz bardzo, wiesz? Mega. No, to nara. Nara, bambiczek. Ale szkoda, że nie miał żadnego ammo w sumie. Jeszcze mu zatańczę. Nie będziecie akurat słychać dźwięku, bo ja to nagrywam bez dźwięku, ale jeżeli chcecie, żebym nagrywał z, dźwięk, z dźwiękiem, no to stawcie po prostu yy, komentarz. Yy, no dobra, rozwalajmy sobie to. Trochę maców będziemy mieli. O, tam jest pompa dźwigniowa, więc fajnie. Dobra, weźmy sobie to. To wywalam. Pompa lepsza, wolno. Skrzynka ekstra. Małe potki by mi się przydało. Super. No to nie są małe potki, ale też coś. Jakiś splash. Słyszałem kroki. Hmm. Zone nie jest za duży. Dobra. Ulepszymy to sobie. No i mamy skara. Ekstra. Mamy skara. Dobra. Tu chyba nikogo nie ma. Dobra, to wychodzimy. Mm. Okej, wbijamy. Tam widać schody przez okno.
To był jeszcze jeden chłop. O, okej. Mocy. Ty tu siedzisz? Nie, on tam siedzi. Szkoda, że nie siedzi. Bo gdyby siedział, by byłoby mega fajnie. No dobra, podleczę się. Dobra, wiem, co zrobię. Podpalimy ten domek. Okej, tam wrzucimy na daszek. Pyk. I się wszystko pięknie pali. No dobra, chodźmy teraz może na koci. Może znajdziemy jakąś tam ofiarę. Kogo nie ma? No dobra. To trochę złe, jak nikogo nie ma. Nie, zombiaczek. Cześć, zombiak. Nara, zombiak. Dobra. Zombiaka już nie ma. Mm-hmm. M K, nie, Scar lepszy. Ogólnie jak chcecie ze mną grać, no to możecie mnie dodawać do znaj. No bo ja po prostu będę przyjmował zapro do znaj. Taka M K też mnie nie skusi. No bo żeby po prostu z wami pograć. Może nawet na odcinku będziecie. Dobra. Mm. O, tam ktoś jest. Dobra, polećmy sobie po niego. Ktoś się bije chyba z bossem. Ty lecisz do mnie? Ty, ty, ty do mnie lecisz, tak? <laughs> Ale miałeś mało H P, łatwo, łatwo. Miotełka. Super. Tu jest chyba jeszcze jeden chłopek. Dobra, bierzemy świetliki. Jeszcze mu zatańczę.
Mm, dobra. Teraz sobie pójdziemy. Mm, no nie wiem, w sumie. Może tu. Tu są odgłosy botów. I tutaj jakby na kocim można było otworzyć safe z kartą. Słyszę boty. Boty, ja was słyszę. Boty, ja was słyszę. To jest doktor Slone. A. No, tylko na solówie. Moim zdaniem da się pokonać doktor Slone, ale bym potrzebował moją ulubioną broń, czyli może nie ulubioną, ale taką fajną, z którą da się przejść. Po prostu rzucamy granatnikiem. Okej, wilczek. Nie opyla się. To ci się nie będzie opłacało. Przeszukajmy minisy. Miotełką polećmy. Mm. Big pijemy. Dobra, pójdziemy sobie na zalew. Miotłą. Może teraz w sumie piechotą, ale za chwilę miotłą polecimy. Już za kilka sekund. Zniszczymy kamień. I lecimy. Dobra. Co to w ogóle jest? Czy tutaj są chłopy? Hmm. To jest chłop. Jest mu świetlika. Już mu rzuciłem. Ty do mnie miotłą lecisz? Zamiana połów.
Albo lepiej taktyczny odwrót. To nie jest ucieczka, to jest odwrót. Dobra, w sumie chyba zaczekam tu. Albo wejdźmy sobie do domku. Pyk. Ammo. Bik. Dobra, piję go. Idziemy go sobie wypić tam. Bo tu może chłop we mnie wjechać. Dobra, tu już są mniejsze szanse, że wjedzie. Mm, dobra, jeszcze sobie pójdźmy tutaj. Okej, tutaj sobie napijmy tego ślurpa. Okej, ammo. Okej, przestawmy sobie eku. No dobra. Teraz tu mm, jakiś lag. Sorry, że nic nie mówiłem, ale laga. Kolejny. Dziwne. Dobra, może będziecie mieli małe lagi. Jeżeli na zielone kosztuje dwieście, to na złote z sześćset? No, coś takiego chyba. Chyba coś takiego. Coś tak około dwieście. O! Pan jakiś Bambik. To jest Bambik. Dobra, zaboksuję się. Do mnie nie wjeżdża. Ten Bambik chyba nie lubi się bić. Dobra. Nie ma go tu. Dobra, to wkręcimy w sumie. Ty stąd do mnie strzelasz? Hmm. Nie ukryjesz się w krzaku. A, ty poleciałeś? Ekstra. Super.
Gdzie ty jesteś? Ja mam plecy, czy skąd? Skąd to ja mam? To ja już w końcu mam plecy? A, ty tu jesteś. Dobra, chodź. No chodź. No nie bój się. No nie bój się, ja ci przecież nic nie zrobię. Ale dostałeś laser. Uuu. Teraz w ciebie lecę. Totalnie. Wiesz, że trzeba sobie pomagać. Wskakiwać sobie na głowy. Co nie? Zabijać ludzi z pompy. Chyba o tym dobrze wiesz, Bambiczku, co nie? Dobra, aptę. Przeładujmy pompę i pijemy aptę, w sensie jemy aptę. No i nas zabili z karabinu szturmowego, w sensie z auga. No dobra. To ogólnie będzie za niedługo koniec tego odcinka. Jeszcze tylko wejdziemy do lobby. Jeszcze trochę nas wczyta. Dobra, no to za chwilę będę się z wami żegnał. Jeszcze tutaj sprawdzę jedną rzecz. Nara!